Zbliża się kurs Neuronalne Kanały Emocji. Brzmi dosyć skomplikowanie, ale takie nie jest i poprosiłam Dorotę, żeby nam to wyjaśniła.
Tak, jest to jeden z moich ulubionych kursów w ramach NK.
O czym będzie ten kurs?
Jest to kurs, no niestety już dla osób troszeczkę zaawansowanych w kinezjologii. Trzeba spełnić warunki, czyli być po brain formatting i physiology formatting. Natomiast ten kurs otwiera zupełnie inne możliwości. Kanały emocji, ścieżki emocjonalne, dróżki emocjonalne, czyli będziemy śledzić podczas tego kursu, którędy nasze emocje, ale uwaga, pierwotne, bazowe, jako taki pakiet startowy genetyczny, które odziedziczyliśmy, które mamy, które nam zabezpieczają przetrwanie.
Aha.
Czyli będziemy patrzeć, którędy w mózgu one sobie idą. Na każdym kawałeczku tej ścieżki będziemy zdejmować stres, a potem będziemy patrzeć, jak one wychodzą na ciało, czyli którędy, w jaki sposób nasze ciało reaguje również na te emocje.
Możesz wymienić te emocje, które są...
Tak, te bazowe, które nam zabezpieczają przetrwanie, to mamy strach, lęk, niepokój. To jest panika, odosobnienie, to jest gniew, złość, agresja, to jest troska, opieka, to jest motywacja, dążenie. To jest ten pakiet, który nam pozwala przetrwać, nie tylko nam, ale to jest tak naprawdę wywodzi się z obserwacji świata zwierzęcego. Wszystko zaczęło się od doktora Panksepa, który to obserwował, opisywał i różnego rodzaju badania przeprowadzał. I dzięki temu my teraz z tej wiedzy korzystamy.
Do czego jest nam potrzebna panika, strach i po co nam to?
Chciałoby się tego nie mieć, prawda?
Przecież wszyscy pracują, żeby się nie bać, żeby nie mieć stresu.
<laughs> No to wyobraź sobie, że idzie sobie zwierzątko, prowadzi swoją rodzinkę, prowadzi młode i nagle naprzeciwko pokazuje się drapieżnik. I teraz wyobraź sobie, że takie zwierzątko nie czuje lęku, strachu. Co się wydarza?
Nie jest w stanie uciec, bo nie wie, że jest zagrożenie.
Są dobrym posiłkiem dla tego drapieżnika.
Jasne.
A jeżeli daną emocję zwierzę poczuje, wie, że to jest niebezpieczne, to albo może uciec, albo może wytworzyć agresję, złość i uzyskać energię do tego, żeby zaatakować i obronić stado.
Jasne, to już teraz sobie połączyłam kropki i Ty nam kiedyś opowiadałeś, że zwierzę się otrzepie i po emocjach i już poszło.
I pójdzie dalej i spokojnie może gryźć trawkę, tak, na łące.
A co robi człowiek?
A co my robimy? Kumulujemy, zatrzymujemy i do końca życia przeżywamy, że ktoś nam zrobił krzywdę, tak?
A on mi kiedyś powiedział, a on mi zrobił... To już rozumiem. Czyli chodzi o to, żeby znaleźć te emocje pierwotne i znaleźć, w jaki sposób one przejawiają się w naszym ciele.
Bardzo dobrze mówisz, bo tu chodzi o to, że jeżeli jest dana emocja, patrzymy, jak ona sobie idzie w układzie nerwowym, ale potem jak ona się będzie manifestowała na poziomie ciała. I ona ma kilka możliwości, ta emocja. Albo będzie to napięcie, nawet bóle w różnych naszych mięśniach, albo może to być napięcie, problem ze stawem skroniowo-żuchwowym i mięśniami twarzy, albo mogą to być problemy z mięśniami oczu.
Bardzo często.
Bardzo dużo stresu gromadzi nam się w oczach.
O, tego nie wiedziałam. W oczach.
Ale jest jeszcze kolejna ścieżka, kolejna możliwość, mianowicie autonomiczny układ nerwowy powoduje, że dana emocja nam się kumuluje, gromadzi na poziomie naszych narządów.
I stąd się potem biorą różne bóle, różne problemy, różne schorzenia przewlekłe, które tak naprawdę nie mają podłoża anatomicznego, ale na skutek emocji stresu one w tych narządach są.
Te przewlekłe.
I my potem szukamy, jakie leki nam najbardziej pomogą.
Okej. Pomogą.
Nie zawsze jest to ścieżka korzystna.
Czyli tak, jeżeli nie potrafisz się otrząsnąć ze stresu jak zwierzątko i pójść dalej, tylko rozkminiamy, wspominamy i cały czas maglujemy w sobie te emocje,
<laughs> A na drugi raz w takich samych sytuacjach reagujemy zawsze tak samo.
tak samo i skumulowujemy sobie ten stres w nas, to ten kurs jest dla Ciebie, ten kurs jest dla takich osób, bo w ten sposób będzie można nauczyć się ściągać ten stres i niwelować te skutki samemu dla siebie i też dla najbliższej rodziny, czy też dla pacjentów.
Przede wszystkim do wykorzystania w gabinecie, przede wszystkim do wykorzystania do pracy z innymi osobami.
Super. Kiedy będzie ten kurs?
Kurs jest w maju, jest to kurs w ramach ścieżki NK Hugo Tobar, także
Szukaj w majowym kalendarzu na stronie akademiakinezjologii.pl. Zapraszamy.
zapraszamy.